Siemka. A teraz płaskoziemca, kompletnie niewiarygodny spiskowiec, schizofrenik i paranoik, kompletnie zdyskredytowany na polskim YouTube i internecie, złączy wam te dwa wspaniałe odcinki, które wysłuchaliście, mam nadzieję, w uwadze, a jeżeli nie, to przysłuchajcie się po raz kolejny w te wszystkie słowa, które tam padły. Złóżcie, co wam podaję do kupy i użyjcie tego jako klucza. Klucza do wiedzy, której nie wszyscy są godni. W trzecim odcineczku po prostu sięgniemy do źródła, jakim jest Egipt, wybudowanym na bazie starych Atlantów. Sięgniemy do źródła bardzo starego i bardzo dziwnego. I padną tutaj słowa, które połączą dla was dwa poprzednie odcinki. Połączą dla was godzinę produkowania się i analizowania tego, co powiedziała Biblia o pieczęciach, o szóstej rasie człowieka, o próbie modyfikowania nas za pomocą uszczypnięcia przez służby eksperymentu, o tym, że do końca nie wiedzą, jak powstaje człowiek, a mimo to tworzyć chcą istoty ludzkie, bawiąc się w Boga, doprowadzają do kalectwa, tragedii, śmierci wielu ludzi, tragedii wielu rodzin. I złożymy teraz ostatni kluczyk do tych wszystkich odcinków i mam nadzieję, że do czegoś wam się to w życiu przyda. Prana to wielki oddech. Prana to kosmiczny Chrystus. Prana to życie, które bije w każdym atomie, tak jak w każdym słońcu. Ogień płonie dzięki pranie. Woda płynie dzięki pranie. Wiatr wieje dzięki pranie. Słońce istnieje dzięki pranie. Życie, które mamy, to prana. Nie mógłby zrodzić najbardziej nieistotny owad, ani zakwitnąć mały kwiatek bez prany. Prana znajduje się w jedzeniu, które jemy, w powietrzu, którym oddychamy, w wodzie, którą pijemy, wszędzie.
Kiedy energia nasienia zostanie sublimowana i całkowicie przekształcona, dostarcza systemowi nerwowemu bardzo bogatej prany, która zostaje osadzona w mózgu jako wino światła, jako cudowna energia Chrystusowa. Istnieje ścisły związek między umysłem, praną i nasieniem. Kontrolując energię nasienia siłą woli, osiąga się wszystko, ponieważ umysł i prana pozostają pod naszą kontrolą. Ci, którzy rozlewają nasiono, nigdy nie będą w stanie kontrolować umysłu i prany w ich życiu. Ci są przegranymi. Ten, kto przejmuje kontrolę nad seksem, również osiągnie kontrolę swojego umysłu i kontrolę prany. Tego rodzaju ludzie osiągną wyzwolenie. Ten typ ludzi otrzyma eliksir długiego życia. Wszyscy w nieśmiertelności, którzy żyją z Chrystusem, jogi Indii boskim Bajbaja, zachowują swoje fizyczne ciała przez miliardy lat tak, że śmierć nie może im przeszkodzić. Ci bracia po osiągnięciu najwyższej czystości osiągnęli kontrolę prany i umysłu. Prana to uniwersalna energia, to życie. To światłość, to radość. Głównym celem praktyki pranayamy jest osiągnięcie zjednoczenia atomów słonecznych i księżycowych, systemu nasienia, aby obudzić kundalini. Za chwilę wrócę do czytania dalej, ale mój komentarz musi być. Tak długo produkowałem się na temat magnetyzmu, elektryczności, na temat eventu plazma, wyładowania się świata, narodzenia się nowej rzeczywistości poprzez wielką burzę, wielkie zjawisko elektromagnetyczne, które istnieje we wszechświecie. Jako płaskoziemca wiadomo, że nie przyjmuję pewnych wytłumaczeń obecnej nauki i mam swoje inne przekonania, nie jest to odcinek na to, ale wszędzie przejawia się elektryczność i magnetyzm pod postacią kobiety i mężczyzny, czyli dwóch węży splatających się jak węże kundalini. Rozumiecie, o czym mówię? Czyli zawsze energia dodatnia i ujemna. Kontrolowanie tych dwóch, elektryczności i magnetyzmu, daje nam jako ludziom kontrolę nad światem, który nas otacza, który często jest nazywany przez nas grą, Matrixem, a jest to matryca, matka, czyli to, co nas wszystkich trzyma razem, tak? Bo to też musiałbym zrobić o tym odcinek, no ale dobra. Tutaj bardzo dużo odcinków na ten temat było i jakby koło się zapętla. Jeśli znacie to, co mówiłem, jeśli pamiętacie, potraficie sobie to odtworzyć, przypomnieć lub poszliście kiedyś tropem tego, co mówię, to mniej więcej wiecie, o czym mówię. Tych zdjęć było mnóstwo. A teraz chcę zaprezentować wam to, o czym mówiłem.
Praktyka ezoteryczna, moi kochani. Po pierwsze, wierny powinien usiąść na krześle z twarzą zwróconą na wschód. Drugie, odmawiać wiele modlitw, błagając Boską Matkę, aby obudziła kundalini. Trzecie, klatka piersiowa, szyja i głowa muszą pozostać w linii pionowej. Ciało nie powinno być odchylane na bok, ani do przodu, ani w inne miejsce. Dłonie rąk muszą spoczywać na nogach w bardzo naturalny sposób. Czwarte. Umysł wiernego musi pozostać skierowany do wewnątrz, do Boskiej Matki, kochając ją i adorując. Piąte. Zamknąć oczy, aby rzeczy tego świata nie rozpraszały. Szóste. Zatknąć prawą jamę nosową kciukiem, wokalizując mentalnie mantrę ton, wydychając i wdychając bardzo powoli powietrze do lewego nozdrza. Siódme. Teraz zamknij lewą jamę nosową palcem wskazującym. Wstrzymaj oddech. Wyślij pranę do kościoła, do Efezji, do znajdującego się w kości ogonowej, aby obudzić kundalini i w myślach wypowiedzieć mantrę Sa. Ósme. Teraz powoli zrób wydech z prawej jamy nosowej, mentalnie wokalizując mantrę Ham. Dziewiąte. Teraz zamknij lewą jamę nosową palcem wskazującym. Dziesiąte. Wdychaj życie, pranę przez prawą jamę nosową, mentalnie wokalizując mantrę Ton. Teraz wstrzymaj oddech, wokalizując mantrę Ra. Zamknij obie jamy nosowe palcem wskazującym i kciukiem. Wyślij pranę do magnetycznego środka kości ogonowej, aby obudzić kundalini. 11. Wykonaj bardzo powolny wydech z lewej jamy nosowej, mentalnie wokalizując mantryczną sylabę Ham. 12. To stanowi kompletną pranjamę. 13. Trzeba wykonać 6 pranjamów z rzędu o świcie i zachodzie słońca. 14. Wierny wstanie z krzesła i uklęknie na ziemi. 15. Teraz położy dłonie na ziemi, robiąc dotknięcie razem dwóch kciuków. 16. Pochylony do przodu, rozłożony na ziemi, pełen czci, z głową skierowaną na wschód, oprzeć czoło na grzbiecie dłoni w stylu egipskim. 16. Teraz wierny będzie wokalizował ze swoją kreatywną krtanią potężną egipską mantrę Ra. Ta mantra jest wokalizowana, wydłużając dźwięk dwóch liter, składających się na mantrę Ra w ten sposób długo Ra.
Wokalizować 7 razy z rzędu. Oto 17 punktów egipskiej pranjamy. Mantra Ra ma moc powodowania wibracji kundalini i czakr, aby je obudzić. Mantrami pranjamy są ton, sa, ham. Ton, ra, ham. Wraz z pranjamą budzi się kundalini. Z pranjamą rozwiewa się ciemne obszary mroku i bezwładności. Z pranjamą usuwamy lenistwo i nieudolność. Pranjama odnosi się do umysłu. Umysł jest jej nośnikiem woli. Wola musi być posłuszna wielkiej duszy świata. Wszystkie wewnętrzne pojazdy muszą być kontrolowane za pomocą pranjamy. Pranjama jest życiem. Prawa jama nosowa jest słoneczna, lewa jama nosowa jest księżycowa. Dwaj świadkowie odnoszą się do jam nosowych. Pęcherzyki nasienne pozostają połączone z dwoma świadkami za pomocą par sznurków nerwowych. Podsumowując, możemy zapewnić, że dwoje świadków apokalipsy powstaje w pęcherzykach nasiennych. Dwa pęcherzyki nasienne to dwa oceany życia. Mówi się, że Mojżesz spotkał swojego nauczyciela na zbiegu dwóch oceanów. W tym rozdziale nauczyliśmy egipskiego pranjamy wiernych światła zachodniego. Ci, którzy chcą obudzić kundalini, muszą wytrwać codziennie przez całe ich życie w pranjamie. Pomieszczenie przeznaczone do praktyki pranjamy nie może być wilgotne, ani źle wentylowane, czy brudne. Musi to być pomieszczenie jasne, przejrzyste i czyste. Pranjamę można ćwiczyć nawet na polu, w górach, nad morzem i tym podobne. Za pomocą pranjamy przekształcamy energię seksualną w energię chrystusową. Dzięki pranjamie budzimy kundalini i całkowicie otwieramy czakry. Pranjama to system transmutacji seksualnej dla osób żyjących w celibacie. I ten sam Samuel jest naszym źródłem dzisiejszym i ten sam Samuel Anwor napisał dla Państwa te słowa i złożył egipską mantrę, czyli kontrolowanie tego, co jemy, o czym dzisiaj mowy nie było. Kontrolowanie tego, co jemy, o czym nie było dzisiaj mowy, tak jak już wspomniałem. Kontrolowanie seksu, pokus seksualnych, aby nie tracić witalności życia. Próba Wypełnienia w sobie, rozbudzenia tego ognia jest dokładnie tym, co oni próbują w nas zgasić. Kiedy ludzki organizm przyzwyczajony jest do pewnych czynności, znamy wszyscy powiedzenie, że człowiek do wszystkiego się przyzwyczaja. Tak. Znamy taką bajkę, szczególnie widzowie, a taki przedział widzów, który mnie ogląda, jest taki, że akurat każdy pamięta z was bajkę Było sobie życie. Znamy, jak w tej bajce pokazywano nam, jak pewne cząstki prowadzą walki, wręcz wojny z innymi substancjami, które dostają się do naszego organizmu. Nadmieniłem między wierszami o czarnej cieczy z Matrixa, nie kończąc do końca myśli. Czarna ciecz kojarzy się dzisiaj już z nanotechnologią i z inteligentnymi projektami wpuszczania do naszego organizmu malutkich robocików, które eliminują te złe komórki. Przełomowa technologia inteligentnej, nano, leczniczej, coś tam, nie robiąc antyreklamy nikomu i nie wymieniając ani firm, ani ludzi, którzy to promują. Zastanawia mnie sposób wypływania informacji w tym momencie, gdyż coś definitywnie próbuje zastąpić nasz system immunologiczny w pracy. Odciążyć, odwrócić uwagę naszego organizmu. Zastąpić, a wręcz uzależnić nas od substancji, którą później pozyskać będziemy musieli od ludzi. Nie będziemy mogli pozyskać jej naturalnie, w sposób jakby znany człowiekowi od 1000 lat. Ciesząc się, radując, żyjąc, kochając, wytwarzając naturalne serotoninki i inne płyny dla naszego narkomańskiego mózgu, które wprawiają nas w stan spokoju, przyjemności itd., itd. Tak, wiem, co powiedziałem. Wszyscy ludzie na świecie są narkomanami, a mózg to taki dealer, który dealuje, ile ci tej substancji dać. Jak wiesz, jakie czynności wykonywać, to możesz od dealera wyłudzić dużo więcej tych substancji i czuć się dużo lepiej, dużo bardziej zajefajny, gdyż cenzura nie pozwala powiedzieć tego, jak wspaniały możesz być. Boże, jak to pali, piecze, Jezu, nie wytrzymam już tego słońca. Pośpieszcie się z tym chemitrailsem, bo się tu kurde ugotuję. Słuchajcie, Czarna plazma. Substancja znana od wieków dla spiskowców od nastu, dziesięciu, kilkudziesięciu lat. Tak jak powiedziałem, pierwsze info, na które ja się natknąłem, to oczywiście Archiwum X. I tam też było powiedziane o tym, jak ta ciecz zajmuje organizm. Krzysiu wam pięknie opisał, wyciągnął z internetu, jak zwykle zrobił świetną pracę. Opowiedział wam, że ta ciecz się uczy, pochodzi z wnętrza Ziemi. Moje teorie, o których też już troszeczkę wiecie i wspomniałem, też oscylują jakby w granicach tego, że istoty żyjące pod ziemią są błędnie nazywane przybyszami z kosmosu. I teraz, czy te istoty mogą, tak jak pokazuje nam film i pozostając naprawdę w kanonie spiskowej teorii podawanej przez Archiwum X, proszę nie mówcie, że ja to wymyślam, bo to jest naprawdę nudne i ciężkie, gdzie ta ciecz inteligentna zajmuje ciało człowieka i jakby porusza się w nim jak w samochodzie, tak? Przejmując całkowicie jego funkcje życiowe i tak dalej. Czy tak może wyglądać inwazja kosmitów? Gdyż wszelkie dowody naukowe i wszelkie jakby ówczesne, współczesne badania wody mówią nam, że woda się uczy, woda się programuje, woda zapamiętuje, woda zmienia strukturę i jakby ściąga brud tego świata, oczyszcza ze złej informacji energetycznej, zabierając to i odprowadzając to do ziemi. Tutaj też kłania się nam sposób odcięcia nas od matki i ojca poprzez chemtrails, czyli matka jako ziemia, ojciec jako niebo, a chemtrails pomiędzy nimi, te chemiczne chmury, które zatruwają, zasłaniając nam kontakt z ojcem, z niebem i zatruwając matkę, czyli cały opad chemiczny spływa do gleby, zatruwając wodę i tak dalej, gdzie mama musi to jak dobra mama wszystko prać, filtrować i oddać ten deszcz jak najbardziej odżywczy, jak najbardziej zdrowy, z jak najlepszą mocą energii do życia, żeby to znowu, zanim dotknie ziemi, było zatrute, chemiczne i żeby cała roślinność i cała energia ziemi była stłamszona jakby. Także teoria tego czarnego płynu w połączeniu z wiedzą, jaką mamy na temat wody i płynu, który obecnie jest testowany na gatunku człowiek, który też jest płynem inteligentnym, który jest płynem nauczonym, mającym daną informację zakodowaną w sobie. Nie wiadomo, nie potrafię określić, czy to jest informacja idź do wesołego miasteczka, czy umrzyj w ciągu 2 lat. Nie umiem tego ocenić, bo ja nie umiem jakby odkodowywać tak zaawansowanych rzeczy jak programowanie wody. Wiem, że robi się to poprzez energię, emocje. Wiem, że są wspaniali ludzie, którzy emanują energię cieplną z rąk, z dłoni, są po prostu świetlistymi istotami. I tutaj próba takiego ingerowania w to wszystko jest, trzeba to powiedzieć jawnie, głośno, jest próbą zabicia duszy, czyli teoria, że dusza jest nieśmiertelna, jest bzdurą, jest fikcją, jest po raz kolejny przekłamaniem, nie wiadomo czy religijnym, telewizyjnym, czy celowym, naukowym. Ludzie chętniej umierali, ale można splamić i zabić swoją duszę, można to zrobić. I o tym też wypadałoby zrobić odcinek i polecieć i powiedzieć wam, jak rozszczepić jądro plus od minusa i dać obcą komórkę pomiędzy na bazie tego, co dzisiaj wam przeczytałem. I tutaj mogłoby wysunąć się kolejne jakby pole do popisu dla pewnego grona spiskowców, gdyż no, ja się nie czuję w tym odpowiednio mocny, ale nakierowywując tok myślenia na to, że elity świata, jakby magowie, zarówno czarni i biali, walczą teraz o przygotowanie miejsca dla nowych dusz, dla siły energetycznej, która właśnie na Ziemię przybywa. I te dusze muszą pozostać w równowadze, bo jeżeli któraś ze stron przeważy, ta przejmie całkowitą jakby kontrolę. I tutaj moce energetyczne tych magów, zarówno wszelkich religii i tak dalej, ścierają się po to, żeby jak najwięcej tych dusz demonicznych teraz pozbawić możliwości wcielania się w koło reinkarnacji. Na świecie jest bardzo dużo demonów, bardzo dużo ludzi, którzy już utracili duszę, utracili lub dusze ich są martwe bez tej możliwości, czyli pozostają duchami, nie duszami, a duchami i duchy błąkać się będą tutaj, zasilając ten martwy system energetyczny, na którym właśnie oni żerują, który oni go podtrzymują, a dla nas ten system energetyczny jest oczywiście systemem niewolniczym, nie pozwalającym nam się rozwinąć i powrócić do źródła, do domu, skontaktować się z źródłem, tylko nieustannie jesteśmy wcierani w krąg, w wir jakby reinkarnacji, z którego każdy oświecony człowiek za życia już stara się wyrwać, opanować i ogarnąć. Dobra, bo widzę, że roztegociło mi się wszystko i ten, a nie powinienem. Wiem, że nie powinienem, ale ja już taki jestem, kochani. I jeżeli mam wam powiedzieć, co myślę, jak to wszystko skomentuję, to po prostu zaczyna się słowotok, wylewa się ze mnie to wszystko i chyba tym wspaniałym akcentem, bo dość długo was męczę, naprawdę to słownictwo jest wykańczające, ale docencie te odcinki jako jeden, proszę was, złóżcie to sobie wszystko do kupy i zadajcie sobie właściwe pytania, gdyż kwestionowanie rzeczywistości i zadawanie właściwych pytań, a każde pytanie dla każdego z was będzie inne, które będzie trafne.
Dotyczące tego samego pytania, o tę samą rzecz można zapytać na 100 różnych sposobów. 100 różnych ludzi może wysnuć wniosek na podstawie innych argumentów i dotrzeć do tej jednej i tej samej prawdy. Dałem wam źródło, dałem wam mniej więcej wszystko, czego potrzebujecie, by wiedzieć, że nie ja sobie to wymyśliłem, bo tak już teraz muszą wyglądać moje odcinki. Ja już nie mogę popełnić takiego amatorskiego błędu, jaki popełniłem w grudniu podczas resetu, nie wymieniając wam, że przytaczam i cytuję to, co w internecie jest dostępne i zachowaliście się tak, jak ja bym był autorem tego wszystkiego, jak ja bym był autorem tej całej teorii i zrobił to. Więc teraz będziemy wymieniać źródła, nazwiska, a to, co ukryte, będziecie musieli odkrywać sami, podążając po prostu drzwiami, które wam wskażę. Kluczyk też zawsze gdzieś z tyłu, gdzieś w tekstach, gdzieś się znajdzie, bo pomimo wielkiej paplaniny celowo zmieniam tematy, algorytmy i sposób dobierania słów. Jestem do tego zmuszany, nie jest mój wybór. Gdybyśmy mogli usiąść wspólnie, razem przy ognisku, popatrzeć sobie w oczy, mógłbym wam opowiadać całą noc o pewnych tematykach. A tutaj czuję się jak... No ale nic, no ale nic, nie poddajemy się. Czas odcinka 22 minuty i sekund ileś tam. Mamy jeszcze dobre 7 minut, ale mimo wszystko na koniec no właśnie, no skoro jest te parę minut, to można to przecież dograć. Na koniec słuchajcie, technik wyszukiwania wiedzy jest naprawdę mnóstwo, ale moją najlepszą techniką jest czytanie książek. Dlatego czasami zgłębiając jakąś tematykę, napotykam książkę w danym temacie i po prostu ta książka mnie pochłonie. I to nie jest tak, że można potem to fajnie omówić, odzwierciedlić wam i przekazać to w takiej suchym streszczeniu, jakie wymaga dzisiejszy świat i dzisiejsze internety. To tak po prostu działać nie może. No nie jest to fizycznie wykonalne po prostu, bo czas jest bardzo cenny i za to trzeba umieć podziękować i docenić przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. Dlatego ja na sam koniec tych trzech wspaniałych odcinków dziękuję i z tego mojego malutkiego balkonika Doceniam bardzo mocną pracę, jaką wkładacie w odszukiwaniu, w wyszukiwaniu wiedzy i tłumaczeniu, jak dzieciom w przedszkolu, że wartości i świat działa inaczej niż podają nam oficjalne media, nauka, szkoła i tak dalej. Wszystko, co piękne i wspaniałe, jest ukryte. Wszystko jest pod spodem, wszystko jest głęboko zakopane kłamstwem, oszustwem, zmyłkami, wyzwiskami, wyśmiewaniem. Pod tym wszystkim, to wszystko trzeba przejść, wszystko to trzeba przeżyć, by cokolwiek odkrywać, by na cokolwiek natrafiać. A więc nie trudźcie się i nie poddawajcie po raz kolejny was proszę. Ja się nie poddaję. Próbuję, idę pomimo tego wszystkiego, co się dzieje. Nie jeden by powiedział, po co mi to potrzebne. Nie jeden wyłączył swój kanał i powiedział, nie, dość. Ale gdzieś tam jest zawsze kilka fajnych mordeczek, co potrafi podziękować, w parę sekund kliknąć, dać lajka, pokazać się, że jest. Umie docenić, nawet jeśli się z tym nie zgadza. Dać komentarz w sensie informacji zwrotnej. Czyli nie oczekując riposty i wykłócania się, kto ma racji, wyrazić swoją opinię na dany temat. I może ona być zupełnie różna od mojej. A ja i tak to szanuję. Bo dyskutując, rozmawiając, przedstawiając siebie, to jak myślimy, jak widzimy, na jakie informacje natrafiamy i co do czego pasuje, pomagamy tym samym ludziom. Bo poświęcamy nasz czas, emocje i składamy to dla nich. A ktoś to bierze w ręce i mówi, ja dołożę coś od siebie. Następny dokłada coś od siebie i zaczynamy trafiać na właściwe tory, na właściwe odpowiedzi, właściwe informacje. Nie możemy jako jednostki wiedzieć wszystkiego, niestety. Ale tylko rozmawiając i nie tępiąc się nawzajem, możemy do czegoś dojść. Jest coraz lepiej, coraz fajniej. Pozdro, jest pięknie. Trzymajcie się.